Z tej strony Marcin z kanału MOfishing, dzisiaj ze mną jest Oskar. Powróciliśmy do naszego stawu i kanału.
Siema.
Zarabiamy dzisiaj sumem. Mamy jednego suma. Został on kupiony na giełdzie. Zakupiliśmy go na giełdzie, taki sum. Że go zaprezentuję. O, pokaż Oskar suma. Taki sumek ma 40 cm. Z tego go wpuszczamy tutaj, bo nam za dużo mamy karasia. Tak, mamy karasia za dużo i musimy go trochę wpuścić, żeby wytepił to ryba. Ryba ma być równa, a nie, że łapiemy co chwilę karasia. Karpia w ogóle nie idzie zapać, coś jest nie tak. Może albo nie ma tu karpia, może jest wybity. Liny wiadomo, tu są, łapiemy liny też idą, ale w większości karaś wchodzi. Więc nie przedłużając, puszczam suma.
Czekaj.
Taki sumek leci do wody. Popłynął.
Stoi. O. Już je widać, już siedzi tu w tych trzcinkach.
Już poszedł tutaj. Tutaj siedzą karasie właśnie i tylko to się nie spławi, już są karasie.
No to
No to jest masakra tym karasiem. Staw ładnie zarósł. Się zauważy, tam są trzciny. Tam jak ładnie poszło. Fajnie właśnie. Tam też fajnie bierze ryba. Ogólnie wszędzie bierze ryba. Będziemy tutaj łódkę wpuszczać, no bo trzeba ten staw wyczyścić. Ale staw już trochę lat ma, więc jest dobrze. Tam na przykład nam poszła wyspa w dół, się obniżyła. Ale dobra, nie przedłużając, kończymy odcinek. Więc nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczka, subskrypcję i oczywiście łapkę w górę, jakiś fajny komentarz na temat tego suma i jak go możecie nazwać, bo jest tylko jeden sum, więc chcieliśmy imię dla niego, więc dawajcie w komentarzu imię dla suma, więc do następnego, cześć!